Dzisiaj nagrywamy yy, mały opening i będziemy ch- sobie chwilę. Yy, dzisiaj nagrywamy z moją siostrą.
Elo.
Yy, dobra, to otwórz Julcia. Szybko otwieram. Dobra, z Big Boxa co będzie? czterdzieści mamy spam El Primo. Co? Kuźwa, dwa! Dwa przedmioty. No to fajne oszustwo. Dzięki Supercell. Dzięki po prostu. O Jezus Maria. E, pamiętacie, jak na tamtym odcinku kupiłem Star Power do X D? Albo dropnąłem B, albo kupiłem skina. X D, czy, kto, czy ktoś pamięta? Piszcie w komentarzach.
I'm sugar and spice.
Nie wiem, czy Dynamike'em. Dobra, jak nabiję na niej dziesiątą.
Beautiful. Let's see what's buzzing. So many specimens to discover.
Ostatnio.
Let's see what's buzzing.
Ponabijamy sobie trochę puszek, czyli pokampimy. Mm, mm, mm. Ktoś mnie ogląda, to fajnie. No fajnie, że ktoś przestał obserwować X D. Bardzo fajnie. No. Ja sobie kampię, Julcia gdzieś poszła. X D w ogóle jaki daleki zasięg. No tam typ do ciebie idzie. Dobra, gitara się ma mordo, kręcimy się, kręcimy się. No, ktoś nas ogląda znowu. Kurde, jedenaście power cube'ów miałem. Ej. No dobrze, nawet się zbijesz na trzecie miejsce.
Ej, ty, bo zabiła tego typa, więc nice.
Zrobiłem
Plus trzy, to jest dobrze.
plus dwa.
To teraz kampimy ludzi. Wiesz, bo ja nie chcę tracić.
So many specimens to discover!
Wiecie, bo ja nic nie chcę tracić jakby.
Żeby nie
No moja siostra będzie miała niedługo megaboxa, bo ee, muszę się trochę cofnąć. Bo wiem, ona jest na, yy, na, po tym. Brakuje jej sto pucharków. Co?
sto ileś.
Czekaj, ile? E, sto... sto czterdzieści trzy pucharki dokładnie. Jej brakują.
A czekaj, a pokaż te tryby swoje, takie.
X D w ogóle jak ona od boku wygląda.
A od tyłu jak, patrz jak tam linka jest na chwilę sobie. Od tyłu jak robiła.
Igrzyska mocy to ze Star Powerem musisz. Musisz mieć Star Powera. E, dobra, jeszcze ile mi brakuje do, do niej? Ile mi do niej brakuje? Kurde. siedemnaście chyba. siedemnaście pucharków do dziesiątej rangi na B.
Let's go explore!
Czekaj, nie kupisz nawet tyku, bo ja chcę tą hyperkę kupić.
A no ty. Którą masz rangę na Darylu?
No do danego mam trzynastą, ale mam na nim...
No to graj kimś z czternastą.
Nie wiem, a jak nabiję na przykład...
Graj z kimś z czternastą.
Może dziesiątą, o wiem, na tiku może nabiję dziesiątą.
No to nabij na tylko dziesiątą. To wtedy dostajesz chyba dwieście.
Dobra, ale czekaj, ile to będzie trwało?
No dziesiąty.
Ile to jeszcze będzie? A, osiem godzin, to muszę szybko się pośpieszyć.
To czekaj. Czekaj, ile ci brakuje? dziesięć pucharków. No to idę. No to jak zrobisz...
Ale dziesięć pucharków do...
Daj gotowość.
A ktoś zaatakował.
Dobra, to tak dwie rundy.
Musimy to wygrywać. Musimy to wygrywać.
To nie wiem.
Kampimy.
Jak wygramy, to, to będą dwie rundy. A jak stracimy, to to będzie, nie wiem.
Czekaj, to skampimy. Dobra, kampimy.
Dobra, nie wiem ile to rund.
Ja wolę kampić.
Dobra, a tutaj są trzy skrzynki, a kampie, nie? Fajnie, że ten tik nas zauważył.
Moje to jest takie trochę niegodne. Trochę wolno.
Nie, no i wyszło. Dobra, idź tam już, dobra. Nie wychodź cały czas, Boże. Jak cały czas wychodzisz,
Nie wiem, coś mu z netem jest. O, chyba nie skoczę.
ja nie biorę.
Ja biorę.
No nie przechodź, nie, nie wiem.
Odsuń
No i oczywiście, że nas przez ciebie zauważyła.
Sorka.
Sorka, sorka, sorka. Ja pierdolę. Minus dwie, oczywiście. Mówię ci, nie przechodź z krzaka do krzaka i nie wychodź. A ty, kuźwa, wychodzisz od razu. Przychodzisz, wychodzisz. Ty tak chodzisz. Tak, cały czas tak chodzisz. Boże, możesz nie chodzić tak. Ja nie wierzę, jak on to...
Oczywiście. No szkoda, że nie mam brata. Ja zbieram tą skrzynkę i kampię. Piper za chwilę leży, bo to jest jakaś tempa Piper.
Pluszowa?
Nie, zwykła. No to to jest jakaś tempa albo gumiderto iks de. Kuźwa, zmarnowałem. Ona prowadzi do swojego teammate'a, nie idzie za niego.
Nie bufuj dobry głos. Piper to tempo.
No to fajnie, że ten typ nie trafił zza rogu.
O, leży.
Dobra, leży. Ja nie zbieram.
Tylko tą Piper trzeba wyrzucić. O Boże, Piper dobrze leży.
Ta pszczoła wygląda jak Pokeball, nie?
No. Dobra.
Kuźwa! Co jest z tym falondownem? No i oczywiście, że minus jeden, bo jak? Bo jak? Bo tik. Bo tik.
Let's see what's buzzing.
Serio? Jak wcześniej... Czemu ja mam taki pech na odcinkach? Kuźwa, no. Błagam. Na odcinku tracę, a poza odcinkami tylko na plusie. No i oczywiście, że duo. Bo zapomniałem dać solo, nawet chciałem wyjść, ale dupa.
Ja sobie solo i nabieram Piper.
Six Claudia.
Ja sobie tutaj wybieram Piperkę, bo Piper może być dobra.
Pozdrawiam, lol.
O Boże. Jaki shit.
Mm.
Shit. Piper to powinien unikać. Ja tego widzę dosyć silny. Sobie Brokiem zagram. Szkoda, że ja nie mogę kręcić filmików.
Możesz.
Nie mogę.
Mogę.
Ale na YouTube'a?
Możesz. No.
Dobra, pozbyłem się tych spajków na jakiś czas. Klaudia, la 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 la. No. Chyba ją dodam do znajomych, nie? Dobra, idziemy wyżej. O Jezu, jedenaście. No to fajnie, że jedenaście.
Wszystkie puchary podniosłem.
No to fajnie. Dzień, dzień. O, to jeszcze nie jest przegrana runda.
I znowu
Aha, dobra. To...
pierwsze miejsce jeszcze w dodatku.
Czemu ty nie możesz grać tikiem?
No bo nie chcę po prostu, bo Tik jest trochę słaby.
To nie nabijesz tych punktów na pewno. Drugie miejsce chociaż.
No bije, bo ty za chwilę ma, za chwilę mam czternaście. Co ty z Spike'iem grałeś?
Tylko za, za piątą, dziesiątą, piętnastą, dwudziestą, dwudziestą piątą, trzydziestą i trzydziestą piątą są nagrody. To ja nie grałem Spike'iem.
Nie, bo za piętnastą też są nagrody. Jest dwieście...
No za piętnastą powiedziałem.
A za dziesiątą nie ma?
Jest! Co pięć! Jezus Maria.
Wychodzę. Muszę sobie postać. Jeszcze nie To Jesse jest lepsza.
Eee, sprawdzam coś. Na siedem tysięcy pucharków. Dwie dwudzieste rangi, jedna dwudziesta pierwsza z tego. dwadzieścia, dwudziestu czterech zadymiarzy, nice Klaudia. No Spike widzę, że się, że świeża zdobycz, bo pierwsza y, moc, ósma ranga, nice. Dodałem ją do znajomych, więc teraz już kampię. Teraz kampię. Muszę to zrobić chyba.
Ale już twój punkt.
Muszę nabić dziesięć. dziesięć. No. dziesięć muszę nabić. Ty masz już albo w większości złote. Więc tam siedem, dziesięć tam.
Wiem, że ja tam muszę
Co jest? No. Ja wiedziałem do cholery, minus jeden. Ja wiedziałem.
Nie, tylko że mnie przecież on mnie prawie że pojechał.
Myślałem, że go będę miał na dwa hity. A to się wolno bardzo ładuje.
Nie no, El Primo mnie pojechał.
Nie no, jest.
Co, Brawla? Chodź, nabijemy się tam skrzynkę.
Nienawidzę solo X D. Znaczy, nie, no nienawidzę B. B. Bo jest słabo bardzo. Słabo jest bardzo. Kuźwa, jak tutaj jest piętnaście typa normalnie. Wiem, że tyle się nie da nawet na mapę, na rozgrywkę jedną, zwykłą. Ale no, ale błagam. Przy mnie zawsze jest najwięcej typa, no bo przecież nie, przecież nie można inaczej, żeby nikogo nie było, nie?
Pońców. Szukam pońców. Zabić. Na pierwszą rangę.
No i oczywiście, że dostałem, bo jak inaczej?
No oczywiście, że ja tutaj nabiję sobie piętnaście rangę. Wszystko to tak oczywiste, że ja tak zrobię.
A ona oczywiście tylko czeka na okazję. Wal się Ems. Nienawidzę Ems.
Ja lubię nic, bo są fajne i dużo zadają.
Niech ten gracz wali się na ryj. Osiem pucharków, to drugie miejsce muszę mieć, albo dwa razy chyba piąte.
Tu moje piąte.
Muszę mieć.
Moje piąte. Nie, bo za piąte się dostaje razy trzy.
Ja dostaję cztery.
A, no, to już nie pamiętam.
Bo ja mam dziewiątą rangę.
Prawie, że na pół mam ty.
Walić ti... Nie, eight bit. eight bit.
Easy bit.
eight bit, bro. eight bit.
Pro.
Mm.
O, nie zabiłam pro.
Bro, ja nie zabiłam bro.
Prosanta. Prosanta. Nie, bo ja nie zabijam prosanta. Chciałam zabić prosanta, ale nie zabijam prosanta. Coś mi chyba nie wyszło. Z tym prosantowaniem.
Mm. Procenty.
Prosantowaniem, bo to był prosant.
Mordo, pamiętaj procenty. Tego Power Cube'a, bo zginę i to dobrze wiem. Proszę, dajcie mi wykampić na drugie miejsce w tym krzaczku albo w tamtym.
A mi dajcie na pierwszy, bo ja tak bardzo chcę być tą nagrodą.
W tamtym, w tamtym, w tamtym, w tamtym. W ogóle z Julcią
Moi drodzy parafianie, kończymy tę zabawę.
Czemu parafianie?
A dlaczego? Co ty robisz? Nagrywasz coś? Kończymy. Julka, kończymy.
miałem taką akcję poza...
Rozbieramy się, myjemy zęby, łyżeczki. Samo.
Taką akcję miałem, że kampiliśmy w krzaku całą rundę i wygraliśmy, bo typy się po prostu...
Smykacie.
No kuźwa, oczywiście była Bibi, no bo... Proszę pana, przecież innej opcji to nie było chyba. Kurde no. Dwa pucharki.
Fascinating biosphere.
No jest jedenaście tysięcy sześćset czterdzieści cztery pucharki, no to dwa pucharki do dziesiątej rangi i sześć pucharków do... żeby było jedenaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. I would be a bottom.
I'm buzzing! Mind your own beeswax.
Walony Frank, kuźwa. Walony. No plus jeden, no bo przecież nie mogło być chociaż plus dwa. Mam takiego farta, kuźwa. Lepszy. Muszę mieć full focus, żeby wygrać grę.
Co jest? Może ty masz... A są w ogóle jakieś inne jeszcze skiny? To Piper?
Nie wiem.
Piper ma w ogóle...
Tak by... Jest taka przeszkoda jakby.
A, dobra, to to jeszcze wiem.
No pewnie, pewnie. Pam, y, B, od boku jeszcze. Bok, tył, przód. Wszystkie boki, tył, przód, kurde.
Po prostu wszystko.
No, ani chwili spokoju.
Ja też tak mam.
Dla biednego człowieka. Plu-, proszę, plus jeden chociaż. Plus jeden, szóste miejsce, albo ten, albo któreś tam jeszcze.
Oh no, ktoś ma.
Albo tak, żeby było plus trzy. Błagam.
Ej, co dwa po mnie zabiły? He.
I błagam.
Hope you like bees.
Ha, ha, ha. Uciekam powoli.
Mind your own beeswax.
Walony M. Nie! Nie! Siódmy, zero oczywiście! No najlepiej zero, jak brakuje mi walony jeden pucharek. Jeden walony pucharek. Proszę o za wiele? Za wiele? Mm.
Let's see what's buzzing.
No fajnie, że mnie bije przez te beczki, nie? Fajnie, fajnie.
Teraz wyśmiałem.
Ja teraz jestem w górze. Teraz jestem w górze.
Adidas trzysta sześćdziesiąt, no to fajny chłop.
Can you be more annoying?
Fajny Markowy.
Plus siedem. A jeszcze nie mogę.
No, znowu, no oczywiście, że osiem bit. Pewnie w krzaczku. W krzaczku jeszcze się kręci. To dziesiąta ranga. Plus sto. Star Points. Nie, to nie są chyba Star Points. Nie wiem.
Co? To jeszcze... Ile ty masz w ogóle tych gwiazdek?
tysiąc dwieście czterdzieści.
Będziesz mógł megaboxa kupić.
Nie, brakuje mi trzystu.
Ty możesz tą Jessie kupić chyba.
Fajnie. Ta! Ona jest za dziesięć koła.
Nie, to nie możesz.
dwanaście gemów. Na nic mnie chyba nie stać. Na nic mi nie stać, no oczywiście. A, zobaczę, na jakie mam procenty na postać nową.
Może masz nowe gemy.
Wow, właśnie to chcę sprawdzić.
Największe.
Mityczny zadymiarz zero kropka dwa tysiące sześćset czterdzieści. Legendarny zadymiarz zero kropka zero dziewięćset sześćdziesiąt pięć. W ogóle dzisiaj zabiłem z moją koleżanką yy, smoka Endu w Minecrafcie, więc fajnie, fajnie. Zostałem ten... Dostałem około sześćdziesięciu poziomów expa. Kozacko, nie? Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Eee, polecam subskrybować kanał, e, lajkować i komentować. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia.